Dzień dobry. Chcę Wam pokazać dzisiaj nawłoć pospolitą. To jest takie stanowisko jedno. Zobaczcie, ona wygląda całkiem inaczej. Urwałam obok, bo nie mam tutaj bezpośrednio, nawłoć kanadyjską. I teraz jak wezmę obie obok siebie, to to jest pospolita, a ta to jest kanadyjska. Mam nadzieję, że widać. To jest kanadyjska, którą teraz macham, a to jest nawłoć pospolita. Nasza, że tak powiem, rodzima nawłoć ma całkiem inaczej zbudowaną e, swoją e, tutaj kwiatostan. Tworzy taką e, zbitą wiechę. E, I teraz, co ta nawłoć tutaj nam robi? Wszystkie nawłocie, nawłoć późna również ma takie same podobne właściwości. Tylko ta kanadyjska po prostu wypiera tą naszą pospolitą. Tu mam taką y, drugie, drugie stanowisko. O tak wygląda. I tu mam takie jeszcze jedno stanowisko, które ma bardziej więcej kwiatu. E, nawłoć jest przede wszystkim rośliną, którą bardzo często wykorzystujemy przy chorobach nerek. E, oczywiście, jeżeli ktoś ma już stwierdzone, e, stwierdzoną niewydolność serca, powinien z tą nawłocią uważać. Ale jest to roślina moczopędna, która bardzo jest wskazana właśnie przy chorobach nerek, żeby czyściła nam te nerki. Poza tym kolor żółty wskazuje na to, że jest to roślina, która wspiera nasz układ pokarmowy, czyli będzie żółciopędna, będzie wspomagała perystaltykę jelit. Nawłoć również powoduje to, że my się bardziej pocimy. Ja na przykład już mam od trzech czterech lat wypróbowany taki sposób, że tylko jak mnie bierze przeziębienie, to po prostu y, zaparzam sobie litr y, naparu z nawłoci, obojętnie której. To jest nawłoć pospolita, ta, którą w tej chwili pokazuję. I wypijam to, jak jestem chora, wieczór na noc i rano wstaję o połowę zdrowsza. Y, Czyli wspomaga oczyszczanie organizmu z różnych wirusów, bakterii.
Nawłoć również bardzo dobrze wspomaga leczenie chorób różnych autoimmunologicznych. Gdy mamy różne egzemy, możemy pić do środka alergię, a możemy również naparem przemywać po prostu sobie tę twarz. Z nawłoci również od lat robię winko nawłociowe, odsyłam do mojego filmiku na kanale i naprawdę picie tego ziela daje nam wzmocnienie organizmu przy rekonwalescencji, gdy jesteśmy osłabieni. Ono daje nam takie poczucie, że nabieramy siły. Po prostu czyści nasz organizm, przez to to, co zostaje w nas, jest bardziej zdrowe i lepiej nas odżywia. Wspaniała roślina. Nawłoć kanadyjska, którą można zobaczyć wszędzie, i nawłoć pospolita. Dzisiaj mam nadzieję, że widać bardzo dobrze tę różnicę. Pozdrawiam Was.